Cześć, witajcie ponownie w reakcji na tym kanale. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie drugi zwiastun do filmu Morbius od Sony Pictures we współpracy z Marvelem oczywiście, no na podstawie komiksów. Zanim przejdziemy sobie tutaj do trailera, to jeszcze wspomnę, że dzisiaj z nami jest Michał, którego już no, tradycyjnie znacie z podcastów, bo pojawia się dosyć regularnie tutaj, więc cześć Michale, panie Michale.
No cześć, cześć. Ja znowu. Znowu ja, zawsze ja.
Tak, ale myślę, że wszyscy tutaj widzowie jak najbardziej są z tego powodu uradowani, że mogą ciebie usłyszeć, bo no, z tego wynika między innymi statystyki filmów tutaj na kanale, że łapki w górę no, dominują nad <laughs> negatywnymi opiniami, więc jak widać nasz duet tutaj się sprawdza, także tylko to kontynuować. Także no, dzisiaj zadebiutował drugi zwiastun do Morbiusa, czyli filmu w sumie, który miał wyjść już chyba jakoś rok temu, ale z wiadomych przyczyn oczywiście został przesunięty na... W tym momencie jest to chyba styczeń? Raczej na pewno styczeń, ale nie pamiętam już daty. Tam jakoś połowa albo końcówka stycznia przyszłego roku. I tak Sony się bardzo długo wstrzymywało, jeszcze przed zobaczeniem tego trailera, Sony się tak długo wstrzymywało z promocją tego filmu, bo właśnie, kurczę, mam wrażenie, że nikt nie był pewien, czy faktycznie, nie wiem, nie będzie, wiesz, jakiejś czwartej czy piątej fali jeszcze, czy tam kolejnej. <laughs> I ponownie kin nie zamknął, a najwyraźniej teraz jest taki moment, że faktycznie wszyscy tam chcą, wiesz, te filmy wypuszczać, bo jak można tam zauważyć chociażby po box office, że mieliśmy tego Venoma 2, który naprawdę super tutaj się sprzedaje w kinach i zarabia naprawdę fajne pieniążki. Duna też fajnie wyszła, chociaż teraz już trochę jest mniejszy chyba, mniejsze zainteresowanie na ten film. A tak się za bardzo nie wgłębiałem to. Także sezon jesienno-zimowy tutaj w kinie naprawdę jest obfity i korzystny tutaj dla wszystkich, więc nie dziwne, że starają się tutaj wypuszczać co mogą tak naprawdę, żeby zarobić jeszcze, nie wiem, przed ewentualną jakąś kolejną falą koronawirusa. No i kolejnym właśnie przykładem takiego filmu jest Morbius, którego premiera już za niedługo, także przyszedł czas właśnie ten drugi zwiastun i myślę, że możemy sobie już tak przejść bez dłuższego gadania do jego zobaczenia. On trwa około 3 minut prawie, więc trochę tutaj nam, myślę, pokażę, o czym ten film jest. Także co? Chyba możemy sobie przechodzić, co nie? Do zobaczenia.
Mhm. Dobra, ja już gotowy.
No to chyba teraz moja kolejne odliczenie, więc niech będę ja. To na 3. Raz, dwa, trzy.
Nie wiem, raz jest na 0, raz na 3.
<laughs> Tak inaczej, żeby było ciekawie, nie?
Już nie wiem.
Do you need a doctor?
I am a doctor. I should have died years ago.
Okay.
People all over the world have my disease. To find a cure, we have to push the boundaries, take the risks. If you're gonna run, do it now.
A w ogóle mi się to tak od razu powiem, bardzo podoba ten film, bo to w sumie gdzieś tam moje rejony zainteresowań, bo on tutaj jakieś leki, coś, a ja chcę być biotechnologiem, to w sumie dla mnie film.
Mhm. Aha.
<laughs>
Okej, czyli Day One tutaj widzę.
Dr. Michael Morbius, you've been missing for 2 months.
Będzie premierka.
Tak, tak.
Then you were found on a container ship that washed up off of Long Island.
Wpada w moje kółko zainteresowań.
Tak, i co by było, gdyby, wiesz, coś poszło nie tak. Tylko tutaj mamy <laughs> trochę tego skutki, nie?
What did you do to yourself, Doctor?
I wish I knew. I went from dying to being more alive than ever.
It worked.
Not exactly. I have increased strength and speed and some form of bat radar. What else can I do?
Wow, od lata. <laughs>
Jest Batman na sterydach.
There's something inside of me
To ja właśnie chciałem tak trochę wspomnieć, że
<laughs>
that wants to hunt
Batman, bo Peter też ma Batman.
No jest taki bat coś tam. Taki bat Venom trochę,
consume blood.
No.
o. Taki... <laughs> Ale to fajne połączenie.
Can you control it?
Bat Vampire.
I don't know.
Half the city wants to kill you.
We haven't had anything this good since that thing in San Francisco.
The other half wants to control you.
O, widziałeś, co było na tym?
Hey, Dr. Mike, you and I should stay in touch.
Narysowane tam?
Nie.
<laughs> Kurczę, przegapiłeś to. To potem
Nie widziałem.
I'd do anything to save a life.
Ja to sprawdzę.
I don't know what I'm capable of.
No.
You save lives, you don't take them. Are you here to heal the world
Taki jeden easter egg, to powiem, ale bardzo nietypowy.
or to destroy it?
<laughs> Wow, ile tych, kurde, nietoperzy. Chyba nietoperzy to były.
No.
Normalnie jak Batman.
Who the hell are you, man?
I am.
Co?
It's Dr.
<laughs>
Michael Morbius at your service.
<laughs>
Myślałem, że mówię I am Batman, nie?
Ej, mówiłem, że to jest Venom z Batmanem. Mówiłem.
Ale dlaczego on wspomniał Venoma? Kurczę, trzeba o tym pomyśleć teraz.
Nie wiem.
Dlaczego? Dlaczego on wspomniał o Venomie? Bo nie wygląda mi to, szczerze mówiąc, na to samo jakby uniwersum. <laughs> Chociaż no, mogę się mylić, tak tam przed tym jak zobaczyliśmy sobie ten trailer, to tam widziałem parę screenów, że było tam w tle, na którymś kadrze był blok Oscorp, który chyba normalnie w uniwersum Venoma się nie znajduje. <laughs> Przynajmniej nie było tam na niego jakiegoś tam nigdy widoku, a tutaj faktycznie się pojawia.
Dr. Michael Morbius, you've been missing for 2 months.
No i tam nie wiem, czy teraz sobie powtarzasz ten trailer tak po cichu, czy sobie wyłączyłeś już, bo ten...
Then you were found on a container ship that washed up off Long Island.
Owszem.
Chciałem zobaczyć, chciałem trochę pogadać w sumie o tym easter eggu, którym ci mówiłem. Chyba tam jest w połowie jakoś trailera.
Tym Spider-Manowym easter eggu?
Tak, <laughs> no dokładnie, tam na ścianie był Spider-Man i to jego ciekawa wersja.
Okej. <laughs>
Pewnie poznajesz, z jakiej serii filmowej się tam wywodzi.
Wiem. Poznaję. A już słyszałem o teoriach, kurde, <laughs> różnych.
Not exactly.
I tutaj można jakby dużo, dużo spekulować na temat właśnie, w jakim uniwersum konkretnie się znajduje ta postać tego doktora, no i ogólnie Morbiusa. Bo wielu właśnie sądzi, że to jest ten sam, no to samo uniwersum, w którym był między innymi tam Spider-Man z trylogii Raimiego, co nie, czyli ten Spider-Man Tobiego Maguire'a, który był jako pierwszy zresztą, no chyba jednym z pierwszych, nie wiem, czy jako pierwszy, bo może byli jeszcze przed nim, ale taki, no wiadomo, rozpoznawalny dosyć.
Mhm. Mhm.
Half the city wants to kill you.
Także, no ja jestem jakby chyba,
Anything this good since that thing in San Francisco?
jeśli chodzi akurat
Half wants to control you.
o to, myślę tak samo, że faktycznie to może być to. O, widzimy tutaj na przykład tego, Vulture'a jeszcze pojawia się ten co był w Homecoming <laughs> z drugiej strony, to jest grane teraz, nie? Teraz mam takiego mindfucka trochę, bo wiesz, tamta postać i to będzie prawdopodobnie ta sama, no to ona była z drugiej strony w MCU <laughs> i teraz coś jest grane.
Or to destroy it.
<laughs>
Jest dużo zbiegów okoliczności ostatnio. <laughs> Coraz więcej, kurde.
Jakby ty nie widziałeś Venoma, więc nie chcę tutaj jakby spoilować ci sceny po napisach, no, która akurat dosyć sporo wyjaśnia w kwestii tego, co w MCU będzie teraz dominowało. Znaczy, no, będzie tutaj główną rolę odgrywało.
I'm just kidding. It's Dr. Morbius at your service.
Ale ciekawe czy nie wiem, ten No Way Home, ten kolejny Spider-Man będzie, wiesz, mieć taki wpływ na ten konkretny film faktycznie, że będziemy widzieć właśnie takie smaczki, które teraz wydają nam się takie niedorzeczne trochę i się trochę kłócą w kontekście tego, o czym teraz jakby wiemy, a nie wiem, może pod No Way Home się wszystko wyjaśni i będzie to jakby, nie wiem, naturalna kolej rzeczy, że tak się zdarzyło na przykład, co nie?
Mhm.
To jest ciekawe. No ogólnie jak ci się tam zwiastun cały podobał? Oprócz tego, że cię interesuje cała tematyka, bo tutaj wiadomo, lekarstwa, lekarze i tak dalej.
Jak najbardziej.
Dr. Michael Morbius,
Wiesz co, ja w sumie oglądałem już ten wcześniejszy trailer kiedyś, co był i w sumie już wtedy byłem tak nastawiony pozytywnie i to w sumie się nic nie zmieniło u mnie akurat.
you were found on a
Bo w sumie akurat o tym filmie akurat wiedziałem, że będzie, bo zazwyczaj <laughs> aż tak nie śledzę, no bo nie śledzę z takim wyprzedzeniem, zazwyczaj mi się nie chce.
O! To jest nowość, kurczę.
I w sumie hypować się nie hypowałem i dalej tego nie robię, ale czekam i na pewno zobaczę, bo no ogólnie no to jest takie trochę Venomo, Batmano coś, mi się ogólnie ta postać podoba, więc dla samej postaci chętnie obejrzę.
Mhm.
A dla tych smaczków, które tam gdzieś się pojawiają, to też może wskazywać, że warto ten film w sumie obejrzeć, jak chce się gdzieś tam dalej to wszystko śledzić tak dokładnie.
Mhm. No, tak, dokładnie. Ja po prostu liczę na to, że Jared Leto, który oczywiście gra tutaj główną rolę, że w końcu będzie mieć, nie wiem, jakąś dobrą rolę do grania, bo ostatnio no, nie miał dobrej pasji. No tutaj przypomnę chociażby Suicide Squad jego Jokera, no, który był jaki był, tak. <laughs> Mi się akurat tak średnio podobał.
No,
Nie wiem, tam niektórzy uważają, wielu uważa tak różnie, nie wiem, jednym się podoba, drugim nie.
Half the city wants to kill you.
Anything this good since that thing in San Francisco?
Także kto wie, może tutaj w końcu będzie mieć jakąś taką fajną rulkę do grania, na to liczę, niewątpliwie. No, co robi ten Vulture w tym filmie? No kurczę. <laughs>
<laughs> no całą koncepcję zepsuł.
Jezu.
Teraz nie wiadomo.
Nie wiem, czy on wie coś więcej.
Save lives, you don't take them.
Kurczę, trudno powiedzieć teraz, o co naprawdę chodzi. Czy to tak gra tą samą postać, bo nie wiem, trudno to nawet teraz wyjaśnić.
Are you here to heal the world?
Jesteśmy jeszcze za wcześnie, no wiadomo, przed tym No Way Home, no to potem myślę, że po tym filmie trzeba będzie, wiesz, nagrać taki materiał, co się wtedy wydarzy, nie, w kolejnych filmach, nie? Na podstawie tego, co już tam z tych trailerów chociażby wiemy.
Mhm.
Jakiś tam materiał aktualizacyjny do Morbiusa, bo może będzie tego potrzebować, także ten... Zobaczymy. Co jeszcze można by powiedzieć? No trailer ogólnie, tak, jeśli chodzi o mnie, no to tak okej, jakby tak też się zbytnio nie napalałem na ten film, nie wiem, przed premierą. Nie było tak, że nie wiem, czekałem na ten trailer z biekami na twarzy, nie wiem, w porównaniu do Spidermana, no to kompletnie. <laughs> Jakby tutaj może to wynika, nie wiem, z tego, że takim mega fanem też Jareda Leto to nie jestem, bo jak mówiłem, już takich ról dobrych nie miał
No tak. <laughs>
w superbohaterskim kinie, a też z drugiej strony postaci samej Morbiusa, nie, bo tam nie jest to już taka postać, która bardzo się
Dr. Michael Morbius has been missing for 2 months.
wszystkim kojarzy. No to jest taki dla mnie trochę
Washed up off of Long Island.
typowe może za dużo powiedziane, ale taki wampirek, no nie wiem. Po prostu nie jest to jakaś taka postać, która się wyróżnia czymś specjalnym, co nie? On tam w trailerze było pokazane, że ma te zdolności tej echolokacji, tak, no wiadomo, pewnie pije tam krew i tak dalej, no to taki możesz sobie wyobrazić typowy wampirek, co nie? I nic tam specjalnego, nie wiem, nie można może o
No, trochę tak.
Not exactly.
tym opowiedzieć, a kto wie, film może coś tam więcej o tym powie.
I have increased strength and speed and some form of bat radar.
Także może z tych powodów nie miałem takich jakichś specjalnych oczekiwań i nie wypatrywałem tego filmu, ale że wyjdzie w końcu, no to tylko dobrze, bo kurczę, nareszcie te filmy, które zostały zapowiedziane 2 lata temu, wychodzą i można, <laughs> wiesz, przejść do nowych produkcji, na które tam też czekam, bo chcę zobaczyć, co jest dalej.
What else can I do? There's something inside of me.
Nie?
And consume blood.
No tak, ale na Spidermana czekam bardziej. To na pewno.
Mhm, tak. No to nie ulega akurat wątpliwości, ja też mam takie samo zdanie, więc tutaj
Half the city wants to kill you.
ten trailer nie był mnie w stanie jakoś tak, znaczy przekonać, no to i tak na to pewnie pójdę, bo to Marvel, tak, no
We haven't had anything this good since that thing in San Francisco.
Wants to control
to jak się to będzie wiązało, zwłaszcza się
<laughs>
You and I should stay in touch.
okaże potem z MCU, no to tym bardziej trzeba będzie to zobaczyć.
I'd do anything to save a life.
A wszystko możliwe, że wskazuje na to, że tak będzie, także tutaj zobaczymy, co twórcy szykują.
You save lives, you don't take them.
No to też ciekawe może być, może na to naprowadzać też to, że film jest, wiesz, tak usytuowany, jeśli chodzi o wydawnictwo, jak jest, bo wychodzi po Venomie 2, tak?
Are you here to heal the world or to destroy it?
Wychodzi po Venomie 2 i potem Spider-Manie, także jakby wiesz, oni tak przesuwali te filmy w czasie, żeby właśnie dalej utrzymać tą chronologię, co nie?
Mhm.
Żeby nie było tak, że Morbius wyjdzie pierwszy, a to wszystko tak musi być po kolei, co nie?
Ano.
<laughs> I to jakby tak naprowadza cię, że faktycznie może coś się dziać jakby za tym. I też na to liczę, no.
You need a doctor?
Może ciekawiej będzie się to oglądało.
I am a doctor.
A tak nie wiem, jeszcze odnośnie samego aktora, jak u ciebie się tam, jak myślisz, wygląda w tej roli właśnie tego wampira, lekarza
I shouldn't People all over the world my disease. Find a cure. Push the boundaries. Take
Ja naprawdę liczę na to, że on tego nie zepsuje.
niepełnosprawnego?
Do it now.
Jakby tego Jokera tam, co mówiłeś, to już zapomnijmy w ogóle o tym. W sensie ja nie jestem fanem tego jego Jokera. Za dużo innych filmów z tym aktorem też tam gdzieś coś może widziałem, ale nie za dużo.
Dr. Michael Morbius missing.
Nie wiem, ale naprawdę mam nadzieję, że tego nie zepsuje.
Then you were found on a washed up off Long Island.
Mhm.
Jakoś bardzo przynajmniej.
Kurde, ta postać Morbiusa mi się fajna wydaje. W sensie jest taki mroczniejszy trochę, jak Venom, a ja lubię takie postacie. To byłoby mi smutno, jakby ktoś to zepsuł w sumie.
No ale chyba PEGI 13 dalej będzie obowiązywać.
No tak, ale...
Chociaż tutaj możliwe, że... Nie, raczej Sony chyba bezpieczne jest i chce też zarobić dużo, żeby tam dzieciaki, no nie wiem, takie nastolatki pochodziły też na to i zobaczyły.
No tak.
<laughs> Także...
No tak, ale na przykład niby Venom też jest teoretycznie bezpieczniejszym filmem, a jest trochę mroczniejszy sama postać Venoma i w ogóle klimat w filmie, nie? No to tak właśnie coś bardziej w tę stronę.
No tak. Mhm.
To zawsze chociaż tak trochę.
No dobra, to chyba było by na tyle, jeśli chodzi o trailer do Morbiusa i jakieś tam pierwsze wrażenia z tego. Mówię, film wychodzi jakoś w styczniu jeszcze, to nie wiem, mogę zrobić szybki research w sumie, kiedy konkretnie.
28.
A, dobra, zrobiłeś to szybciej niż ja, no to pod koniec stycznia, także też bardzo niedługo, no jeśli oczywiście się, broń Boże, nic po drodze nie wydarzy, że kina się zamkną, bo to by było najgorsze, no znowu to przesuwać i czekać kolejne parę tam miesięcy, to już ja już mam tego dość, no mogliby, gdyby takie coś wynikło, no tfu, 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 po raz kolejny, no to wypuśćcie to po prostu na streaming, nie wiem, hybrydowo, gdzie kina są otwarte, no to dajcie, a tak to na streaming, no wiadomo, film tyle nie zarobi wtedy, co normalnie w kinach, ale przynajmniej będziemy mieli to odhaczone i będzie można pójść dalej, no bo wiesz, tak 2 lata w takim przestoju ciągle, że czekasz na to, co powinno wyjść już, kurde, jakiś szmat czasu temu, jak ta wdowa chociażby temu, której też się skarżyliśmy, że to film jest bardzo nie na czasie chyba, <laughs> więc
Pod koniec. <laughs> Oj. No. No już trochę tam.
przedawniony, także no, oby to po prostu dociągnąć do tej premiery i mieć to za sobą i zobaczyć, co dalej tam Sony i Marvel Studios szykują nam, mają w zanadrzu. Dobra, to dzięki jeszcze raz tutaj za oglądanie do tego momentu. Mam nadzieję, że się podobała reakcja. W niedługim czasie możliwe, że się pojawi też reakcja na drugi zwiastun do Spidermana, tej trójki, bo też słyszę takie opinie, że... Nie opinie właściwie, tylko takie spekulacje, że trailer może być już za tydzień pokazany, przy okazji chociażby premiery Eternals. Ponoć tam jakaś sprawa jest między Marvelem a Sony, taki spór, co w tym trailerze pokazać, a czego nie. <laughs> I głównym przedmiotem sporu ponoć jest pokazanie tych trzech Spider-Manów w tym trailerze, a wiesz, a ich nie pokazaniem, więc <laughs> ponoć tutaj jeszcze trwają jakieś tam negocjacje, czy na pewno chcą iść w tym kierunku i już wszystko zdradzać, czy nie.
Kurde.
Osobiście ja bym zobaczył, może nie ich w pełnej krasie, ale chociażby jakiś teaser, że faktycznie faktycznie to się w filmie pojawi ten motyw, nie? Bo też przydałoby się jakieś potwierdzenie tego jednak już, albo zaprzeczenie, że jednak tak jest czy nie, bo potem ewentualna, wiesz, ewentualne zaskoczenie, czy takie pozytywne czy negatywne, no to nie wiem. Jak ty uważasz jeszcze tak na koniec może?
Ciężko powiedzieć.
Czy byś chciał ich zobaczyć, czy tak jeszcze?
Ja nie wiem. Nie wiem szczerze. No może bym chciał, ale pewnie nie zobaczę jeszcze. Tak coś czuję.
Consume blood.
No bo to już by rozwiązało te wszystkie tam teorie i tak dalej, a oni jeszcze mogą, przez to, że te teorie dalej powstają, to mogą, no, jakieś zainteresowanie filmem na pewno trochę gdzieś tam wzrasta, więc to pewnie im jest na rękę.
The city wants to heal.
Ale no już w sumie premiera też będzie dosyć niedługo w sumie, więc no tak też może bez przesady z tym.
Ta, to na pewno. Mhm.
Nie wiem, tak po środku jestem. Znaczy ja bym zobaczył w sumie już tych Spider-Manów i to wszystko, ale no. Ale no coś czuję, że właśnie, no mówię, raczej pewnie nie.
Będą trzymać nas do końca, kurczę.
No tak mi się coś wydaje. <laughs> Oni tak lubią czasami, no.
No dobra, to przy okazji Spidermana też sobie jeszcze pogadamy w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, a na ten moment to do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się, do następnego, cześć.
Cześć, cześć.